Na moim kanale, a dzisiaj kolejne przygotowania do szkoły, a więc jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka z Toki Boki, to szybko wejdźcie na kanał i obejrzyjcie ostatni, no a teraz zapraszam do oglądania. No dobrze, no to tutaj mamy ten strój na WF, sukieneczkę. Dobrze, to ja ten kartonik wezmę. Tylko czekajcie, o. Co ja tutaj mam? Dziewczynki, plecaki. Oj, oj. Plecaki. Mamy. Dobrze, otwórzcie plecaczki. I teraz tak, piórnik. No dobrze, blok. Tutaj mamy farbki, sobie wejście. Książki musicie mieć obydwie. Okej. Och. Dobrze. Teraz wezmę jakieś mazaki dla Karolinki. Tutaj kilka jakichś mazaczków, to przełożymy je do jakiegoś fajniejszego pojemniczka. Zaraz powinnam tutaj znaleźć jakiś pojemniczek. Chwila. Oj, widzowie, zaszły jakieś małe komplikacje, bo toka mi się zresetowała, patrzcie. Czekajcie. No i patrzcie. A więc teraz muszę szybko pomalować ścianę. No i jak nie będę wszystkich rzeczy brała. Okej, tak to wygląda. Teraz idę szybko na pocztę. Sytuacja troszkę opanowana. Dobrze, chodźmy. Musimy kupić od nowa rzeczy do szkoły, bo tamten plecak musieliśmy odesłać jednak, więc no. Dobra, tutaj są te wszystkie rzeczy potrzebne, to ja je biorę w domku, bo dobra, garnitur, ten i to, tutaj ten plakacik, parasolka, wezmę dwie, że jakby tak padało, nie daj Boże, no to nie wiadomo, czy będzie, czy no, autobus na przykład się nie spóźni, czy coś, będziemy musieli iść piechotą. Nie wiadomo, czy tata będzie mógł was autem zawieźć, bo nie wiadomo, czy na przykład, nie wiem, nie pojedzie do pracy. Więc no. Dobra, drugi już kartonik, bo mam nadzieję, że się w ogóle zmieszczę w tych dwóch kartonach. Myślę, że tak. Jak dobrze pójdzie. Ale mam nadzieję, że pójdzie dobrze, bo jeżeli... No, tak mi się to laguje w ogóle. Patrzcie, jak ten slime dziwnie weszedł tam. Nie powinien tak. No patrzcie. Jakby on latał, naprawdę jakieś dziwne to jest. Chociaż slajmy są, nie wiem czemu to tak jest, to tak nie powinno na pewno być. Dobra. Okej. Kurtka, jakby było zimniej, znaczy chłodniej na przykład, no to weźmiemy. Dobrze. Muszę się przygotować. Wezmę rzeczy i się widzimy.